Dzień dobry z centrum Warszawy. Z tej strony Maria Andrzejewska, redaktorka BiznesAlert.pl. Chcemy się dowiedzieć, co warszawiacy myślą o oszczędzaniu energii i które urządzenia domowe uważają za najbardziej energochłonne. Pod koniec odcinka dowiecie się, jaka jest rzeczywistość. Jak oszczędzają Państwo prąd?
Gasząc światło tam, gdzie jest niepotrzebne.
Skracając program w suszarce do ubrań. O troszeczkę ogrzewanie podłogowe w łazience. <laughs>
A jak się Państwo czują z nadchodzącą zimą i kryzysem energetycznym?
Jesteśmy pełni nadziei, mamy dużo drewna do kominka. Jak ty się czujesz?
Będziemy się przytulać, mamy ciepłą kołdrę.
Nie oszczędzam, niestety, bo potrzebuję dużo prądu dla pracy na przykład.
A jak myślisz, co generuje najwięcej prądu w Twoim mieszkaniu?
Wzmacniacze gitarowe.
A w kuchni?
Z kuchni nie korzystam, mam dobrą knajpę obok.
No to świetnie, nie masz problemu. Cudownie. To trzymam kciuki, myślę, że kryzys energetyczny ci nie groźny.
Też mam nadzieję, dziękuję.
Cześć, czy mogę zapytać cię, jak oszczędzasz prąd?
Jak tylko mogę. No nie zostawiam tego kabla w gniazdku. Z czajnikiem też się liczę, żeby za dużo tej wody nie zostawiać, bo mnie babcia goni, bo mieszkam z babcią i ostatnio jak zobaczyłyśmy rachunek na prądzie, to było ciekawie.
Cześć, czy mogę zapytać cię o to, jak oszczędzasz prąd?
Na pewno staram się po prostu wyłączać za każdym razem, jak wychodzę z pokoju, że tak powiem, ubierać się warstwowo <laughs> zamiast dogrzewać pokój i tak, to chyba główne sposoby.
A jak myślisz, jakie są top 3 urządzenia, które zużywają najwięcej prądu właśnie?
Jakbym tak miała zgadywać, to pewnie lodówka, telewizor, nie wiem, jakiś piekarnik od czasu do czasu.
Wyłączam światła, jeżeli w każdym miejscu, nawet w biurze się staram wyłączać. W łazienkach, co mało ludzi robi i mnie to trochę irytuje, bo się ludzie zachowują jak w stodole.
A jak pan myśli, jakie są top 3 urządzenia, które zużywają najwięcej prądu?
Telewizor, lodówka, pralka.
Myślę, że takie niepotrzebne rzeczy, które są podłączone i po prostu jakby no, działają, ale nie powinny, że tak powiem.
Lodówka, pewnie piekarnik, nie wiem, pewnie coś takiego bardziej, nie wiem, może światło, telewizor.
Komputer.
Komputer.
No myślę, że komputer na pewno, bo on na pewno bardzo dużo prądu zabiera. Też pierwszy strzał to mój to była na pewno lodówka właśnie i piekarnik, a tak to nie wiem, co może jeszcze ewentualnie.
A jak się czujesz przed nadchodzącym kryzysem energetycznym?
Bardzo źle, więcej nie powiem chyba.
<laughs> Nie oszczędzamy. Dopiero co wynajęliśmy mieszkanie, więc...
Jak oszczędzam? Nie oszczędzam.
Nawet w kryzysie energetycznym?
Nawet w kryzysie, no tyle używam, ile potrzebuję.
Nie wiem, ile lat temu zamieniłam wszystkie żarówki na LEDowe. Nie wiem, czy to w ogóle ma znaczenie, ale nie zostawiam urządzeń na stand-by'u. Nawet ze względu na moje piękne kwiaty przykręcam. To tylko wolałabym, żeby to miało odzwierciedlenie w rachunku, a nie ma.
O Jezu, ja w ogóle nie oszczędzam.
Nawet przy kryzysie energetycznym?
Nie.
Jak myślisz, co zużywa najwięcej prądu w twoim mieszkaniu?
Płyta indukcyjna? Ekspres do kawy? Piekarnik?
Jak oszczędzasz prąd?
Myślę, że wyłączam po prostu światło wtedy, kiedy tego nie potrzebuję. Jeżeli nie ładuję czegoś, to odłączam ładowarkę od gniazdka i myślę, że to wszystko.
Żeby oszczędzać prąd, najfajniej mieć inteligentny budynek, bo domy pasywne to już jest tak coś starego.
Fotowoltaikę, którą mam założoną i generalnie rzecz biorąc pompa ciepła. W związku z tym prąd miesięcznie mnie kosztuje około 30 zł.
A jak oszczędzacie prąd?
Wyjmuję na przykład ładowarkę z gniazdka, jak niczego nie ładuję.
Polski Komitet Energii Elektrycznej zrealizował badanie, z którego wynika, że najwięcej prądu generuje piekarnik elektryczny, płyta indukcyjna, bojler do ogrzewania wody oraz czajnik. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie nasze kanały, obserwujcie i wyczekujcie kolejnych alertów.